Kurwa, jeszcze źle to skręciłem.
Zaczynamy żniwa, ale kosy nie działają i trzeba dospawać kawałek partactwa. Jest Janek, spawacz doświadczony, trzydzieści lat w zawodzie. Nie, Janek?
Mm. Na stoczniach.
<laughs> Na kutrach wodnych. Tylko teraz mamy misję, żeby to przewiercić, a to jest dosyć grube. Będzie ciekawie.
Tu to będzie pewnie z osiem milimetrów albo i więcej.
Ty więcej, no. To
Tu jest osiem, tu pewnie sześć.
naostrzone wiertło, zobaczymy, czy umiesz ostrzyć. No coś tam idzie.
To trzeba było pokazać, jak to, jak szło przed ostrzeniem, żeby porównanie było.
No. Czekaj, wody ci dam trochę.
Dawaj, jakie chłodziwo.
Czekaj, jakiś kubek.
Tu jest chłodziwo.
A, już samo się nazbierało, no. Nic nie trzeba.
Jak partactwo, to partactwo.
To tak wszystko miało być. Może ci będę polewał.
To mi buta zaleje.
Nie, aż tak nie. Ale idzie bestia.
Jeżeli dobrze naostrzył, to idzie.
Jak ja tego nie ostrzyłem.
A no, bateria słabo, że się zatrzymuje?
A nie wiem. Może, może być.
Bo jak będzie przechodzić, to wiertło pęknie, jak tam nic nie podłożymy, bo już przełazi.
Przejdzie delikatnie. Od razu masz czarne myśli. Czy już się uwaliło?
Nie ujebała, ale bateria się wyłącza. Znaczy wkrętarka, bo bateria słaba.
To na, na moim kanale, Janek, nie przeklinamy, bo zasięgi ucina, a i tak nie ma zasięgu.
No to może się rozpoczną teraz.
Zostawili ci?
Nie. Bo to było tak, że zajechałem.
A czekaj, bo łożysko się pali.
Najedzony byłem. Zajechałem, najedzony byłem. Zostawiłem sobie pod rękę, ale przyłażę do chałupy, a baby nie ma.
Tam babę by zjadł.
Dzika jeszcze mi wypili, bo sobie na poczętego na stole zostawiłem.
Teraz to będzie trzymać mocarne, co?
Będzie, mi się wydaje, że nie ma sensu drugi raz tutaj tego spawać.
Nie no, nie ma sensu. Taka blacha.
Tam trochę jest zażużlowane, ale to elektrody rutylowe tak spawałem. No ale to i tak będzie trzymać.
Weźmie, weźmiesz tu do połowy, walniesz co mówiłeś i ja tu doklepię, nie? Ten ród.
Pojechać teraz tu?
No.
To szykuj ten swój z tym chłodziwem.
No mam chłodziwo. Błotne. Taki kumbaj naplikowany z pawarą, ty.
Dobra, przypieprz.
Co zrobić? Trzeba fabrykę poprawiać, nie?
No i teraz do lasu.
Czekaj. Może, żeby się nie stopiło. Po kablach leci, kurwa. No jak cię prąd walnie, to
Nie walnie, bo to jest masowy i do szpawarki i tak nie dojdzie.
rakosy będą kosić. Tu brakuje nam takiego targańca. To taką miało iść, nie?
No.
Trochę niżej niż ta kreska, tak?
No chyba tak.
A co to teraz? A nie, czy...
Gdzie jest tak? No tak.
Tak o, nie? A, bo to miało być trochę...
Sobie zdjęcie, zdjęcie postaw, jak, jak to miało iść.
Nie, to tak o, tak miało być trochę wysunięte właśnie, nie?
No.
Dobra, to ja ci to żabą przytrzymam, a ty spróbujesz to hefnąć. Ciekawe, czy to jest jakieś żeliwo, czy co?
No a oby to tylko spawalne było.
A jak nie, to co?
No to pierdolnie i, i nic z tego nie będzie.
No dobra, zobaczymy. I co, Janek, pięć tysięcy zaoszczędzone będzie?
Nie wiem, ile to kosztuje.
<laughs> Nie pięć tysięcy, pięć i pół.
Pięć to nie. Pięć tysięcy to kosztuje, ale przecież będzie miał Barbasowi trzy zapłacić.
No. No. O, niby się trzyma na razie, zobaczymy. Testujemy. Chyba działa. Dawaj na maksa.
No i co?
No działa chyba. Tylko trzeba zobaczyć ten, czy się tylko nic nie grzeje, wiesz?
Idź teraz ty.
Bo czasami gdzieś, no, gdzieś żyletka źle idzie, czy coś.
Czy za mocno nie jest ściągnięte?
O, tu ta śruba, ty. Czemu ta śruba się tak grzeje? A, bo nie ma podkładki i ona tu o metal trze, Janek, tak jak mówiliśmy, nie?
No.
Trzeba tu dłuższą śrubę i podkładkę tu dać.
No bo teraz to ciągło o tą krzywkę dociera.
No. Ta. Tu jest, tu jest okej, nie? Tu jest okej, tu może tak zostać. Z tamtej strony zobaczę, czy tam żyletka się nie ten. No i tu... Tu są, kurwa, gorąca jest kosa. Jakim chujem?
Czy trze o to, bo za mocno jest na, na zadarty do góry.
I tutaj widzisz, tu zimne, nie?
No ta jest jedna ciepła.
No.
I ta. Ta już zimna, czyli tylko te dwie to jakby o tego ocierały.
No. Gdzieś się ociera.
Tak, to reszta zimna.
No i tu ta ostatnia też tak. Kurwa, ale... Ale nie, teraz jest dobrze, bo trochę młotów dostała, to zimna jest. No tutaj luks jest. Dobra, to ja pójdę do kabiny, ty popatrzysz, nie? Żeby cię nie przycięło tylko. Ale idzie. Chyba będzie chodzić. Rzepak trochę zmuszony. Klima.
Jak na razie wszystko dobrze, ale ciekawe co to.
Dobra, zamykaj drzwi, jedziemy. Niech trochę pochodzi sobie, wiesz? Zobaczymy tam, czy coś jeszcze nie ten się nie odpierdala, za przeproszeniem. No tam te jedno ciągiełko, nie? Gorące, to tam trzeba podkładkę i jakąś dłuższą śrubę.
Chyba żebym ci jeszcze jutro chuj wie zajechał tam dokończyć to spawanie, bo już chuj późno jest.
Nie no ta, no to już dzisiaj nie będziemy tam tego robić, nie? Nie wiem, czy jutro w pole nie pojedzie od razu.
No ale to z samego rana chyba nie ruszy.
Jak... No, chyba że rano, nie? A ty rano nie możesz, nie?
Znaczy no tak rano, może jedenasta najwcześniej.
A tamto spawanie to już pikuś, Janek, jest.
No, no bo tam tyle zostało, a resztę trzyma.
No nie, nie jest ważne tam trzy centymetry. Nie będziemy tylko...
Na następnym przestoju najwyżej. Kurwa, oby to tam nie pierdolnęło tylko.
On na razie pracuje. <laughs>
No ale jeszcze obciążenie zostało. Na pusto.
A co to za obciążenie tam, chłopie? To nie ma obciążenia.
No niby tak. No bo to się ze stołem do rzepaku później ściąga, tak? No tak.
Znaczy tutaj akurat stołu nie masz, bo masz taśmę, nie?
To nie jest tu do rzepaku?
Tu, tutaj podnosisz tylko, masz header.
Czyli to jest cały czas, tak, tak? No ale później nie odczepiasz tych kos na pszenicę?
Nie, no na pszenicę tak, tak, no.
Tych bocznych.
Tutaj tylko podnosisz sobie motowidła i je wysuwasz jeszcze, nie? Zobacz, tam masz. Wysuwasz sobie i tyle, nie? Dobra, to tyle. Chyba gasimy go, nie? Palce są jeszcze? Są, kurde, ale też tych palców to tyle powypadało.
Dobra, to ja zbieram chyba swoje klamoty, czyli te blachy i...
No. Dobra, Janek, po robocie wyjdziemy, zobaczę jeszcze, czy tam coś się nie nagrzało. Bo ja jeszcze sobie tu tą kosę boczną zamontuję, nie?
No i tam chyba tą, tą śrubę odciągła, trzeba trochę zmodyfikować.
Co? No. A i zbiornik muszę zamknąć też.
Co gorące, nie?
Nie, no nie jest gorące.
Nie? A cięgiełko? Cięgło tak, nie?
No takie trochę ciepłe.
Ta, bo się grzeje tu.
No bo tu trze cały czas od tamto.
No to musi być podkładka.
No a tutaj nie jest ciepłe?
Tu nie, tu tylko pokaż.
Tu też trochę.
Tu, ale to mogło przejść z cięgła, bo za gorące cięgło jest całe.
Może. A ta, no to przeszło.
No.
No bo tu masz nakrętkę zimną chyba, ta?
No.
No to na pewno chłodniejsza niż ta.
No tu trzyma elegancko. Będzie to hulać? Będzie, nie?
No raczej ta.
Kurde, pięć tysięcy zaoszczędzone.
Cześć, nie chwal, bo jeszcze w pole nie poszło.
<laughs> Co myślisz, że ten, że coś się stanie?
Trudno. Nie no, raczej jak teraz trzyma, to już chyba.
Może ktoś szuka takiego. Za pięć tysięcy, Janek, sprzedamy teraz? No i tu
Jak przejdzie fazę testową.
pionierzy. No i tutaj muszę tą kosę jeszcze wsadzić.
Dobra, to idę te swoje źródła zbieram.
Bo też ją gdzieś zgub zgubiliśmy, kurde. Dobra, Janek, to ja tutaj no sobie ogarniam i, i ten, i po robocie można powiedzieć.